Tak się, proszę Państwa, złożyło, że w ostatnim czasie kupiliśmy także inny przedmiot, który związany jest z Bractwem Strzeleckim w Tarnowskich Górach. Jest to bardzo rzadka odznaka, ufundowana także jako nagroda w konkursie strzeleckim z okazji święta trzeciego maja z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Święto trzeciego maja zostało usta- ustanowione przez Sejm Ustawodawczy dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, gdy znaczna część Górnego Śląska, w tym także i Tarnowskie Góry, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku znalazły się w granicach państwa polskiego. Także i to święto było organizowane tutaj w naszym mieście. I w ramach tego święta co roku, od tysiąc, znaczy pierwsze takie strzelanie, które Bractwo Strzeleckie organizowało z tej okazji, z okazji święta trzeciego maja, udokumentowane jest w dwudziestym czwartym roku, czyli można założyć, że od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Bractwo Strzeleckie taką, takie strzelanie, taki turniej strzelecki z okazji święta trzeciego maja organizowało tu w Tarnowskich Górach. Oczywiście nagrodą, nagroda, którą za chwilę Państwu pokażę, czyli ten, ta odznaka mająca formę krzyża, była właśnie najprawdopodobniej co roku podobny, podobna odznaka była fundowana na, jako nagroda główna w strzelaniu. Oczywiście to strzelanie zastrzeżone było głównie, przede wszystkim dla członków Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Tarnowskich Górach, ale przy okazji tych zawodów, tak jak w przypadku każdych innych strzelań, turniejów brackich, bractwo organizowało także festyn. Festyn był otwarty dla wszystkich mieszkańców Tarnowskich Gór i okolic Tarnowskich Gór. A co takiego w czasie takiego festynu trzeciomajowego się działo na terenie Parku Strzeleckiego? No to przede wszystkim koncerty w wykonaniu chórów naszych tarnogórskich i okolicznych. Był też bardzo często występ Orkiestry Wojskowej jedenastego Pułku Piechoty, z którą to jednostką w okresie międzywojennym bardzo ściśle współpracowało Bractwo Strzeleckie, Kurkowe Bractwo Strzeleckie w Tarnowskich Górach. Organizowano zawody w kręgielni, bo przecież w naszym Parku Strzeleckim była także od, od dziewiętnastego stulecia kręgielnia.
Proszę Państwa, organizowano różnego rodzaju loterie, zabawy dla dzieci, czyli ten, to miejsce nie tylko tętniło życiem Bractwa Strzeleckiego, ale także życiem towarzyskim całego miasta i jego okolic. I może właśnie nadszedł teraz ten moment, żeby Państwu pokazać tą odznakę, o której tutaj Państwu wspomniałem. To jest, proszę Państwa, właśnie owa nagroda, o której wspominałem, nagroda z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w strzelaniu zorganizowanym przez Bractwo Strzeleckie w Tarnowskich Górach z okazji święta trzeciego maja. Cóż my tutaj widzimy? Jest to krzyż powleczony, pokryty białą emalią. Pomiędzy ramionami krzyża mogą Państwo zobaczyć takie języczki płomieni. Na środku widzą Państwo taki kolisty medalion, w którym znajduje się jeden z najbardziej popularnych znaków bractw strzeleckich, przedstawiający po prostu tarczę strzelecką złożoną na dwóch skrzyżowanych karabinach, a całość natomiast otoczona jest wieńcem dębowym, który charakteryzował, oznaczał, symbolizował szlachetność, siłę, honor. Natomiast wokół cały ten medalion oprawiony jest wieńcem wawrzynowym, który symbolizował i symbolizuje do dziś zwycięstwo. Czyli mamy tutaj nawiązanie do tego, że o tęże odznakę rywalizowano w turnieju strzeleckim i najlepszy strzelec właśnie zdobywał ten laur zwycięstwa, w tym przypadku tą odznakę, którą tutaj Państwo mogą obejrzeć. A jeżeli teraz spojrzymy sobie na drugą stronę, to tutaj także mamy informację. No przede wszystkim mamy tutaj wygrawerowany napis, że jest to odznaka przygotowana na strzelanie z, z okazji święta trzeciego maja. Natomiast w spodzie tutaj Państwo mogą zobaczyć punce. Jedna z tych punc to oczywiście próba srebra, liczba osiemset. Natomiast obok macie Państwo puncę wytwórcy tego medalu. W tym przypadku jest to Stefan Zygmaniak, znany grawer i medalier z Poznania, który zaopatrywał Polskie Bractwa Strzeleckie w medale i odznaki brackie i bodajże był jednym z kilku znanych takich producentów. Obok niego warto tutaj wspomnieć Pawła Kindera z Bydgoszczy, czy chociażby firmę Galmet z Sosnowca. No i jeszcze tutaj warto wspomnieć o Adamie Nagalskim z Warszawy.